W roku 2004 w Japonii pojawiła się pierwsza gra z serii Onechanbara. Z początku była to niskobudżetowa gra akcji wydana w taniej serii Simple 2000. Z założenia nie była niczym specjalnym, ot skąpo ubrane dziewczęta w wąskich korytarzach walczyły z hordami zombie za pomocą katany. Zaraz, co to ma wspólnego z omawianą grą? Otóż więcej, niż możecie się spodziewać. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to zeszłoroczne Wanted:dead. Wanted:dead to zapchanie pewnej luki gier TPP. Nie ma co ukrywać, wszelkie hity nie rozpieszczają nas mimo wszystko widokiem z trzeciej osoby. Oczywiście można wspomnieć o wszelkich asasynach, serii Horizon czy choćby Spider-Manie, ale to wciąż nisza. Wszak zdecydowanie częściej otrzymujemy zapierające dech w piersiach strzelankę, gdzie lufa spluwy naszego bohatera to jedyne, co możemy zobaczyć we właściwym gameplayu. No dobrze, ale bycie samym trzecioosobowym akcyjniakiem nie czyni z omawianej gry czymś wyjątkowym. Jeśli jednak o wyjątkowości mowa, to warto wspomnieć, że to trochę połączenie slashera, shootera i o zgrozo cover shootera. Taki miks mógł się udać, gdyż za tytułem stoją weterani będący współtwórcami serii Ninja Gaiden, ale niestety nie do końca zatrybiło tak jak trzeba. I raczej ten cover shooter w tym wszystkim miał wyglądać dobrze tylko na trailerach amerykańskich odbiorców. Widać to zdecydowanie już w pierwszym poziomie. Zaczynasz się chować, przyzwyczajony do tego, co nauczyła cię seria Gears of War, tymczasem wątpliwej inteligencji przeciwnicy zachodzą cię od tyłu i całe te chowanie za osłoną nie ma sensu. Odkrywasz, że jedyną słuszną drogą jest cięcie kataną przez naszą bohaterkę na przemian z ostrzałem z broni długiej i krótkiej. I tak do końca gry. Powiedzmy sobie nieco o historii, nim opowiem, jak Wanted:dead radzi sobie dalej. Naszą heroską jest Hannah Stone, dowodząca oddziałem bezosobowych, wyjętych z kalki person. Cały skład to bowiem jednostka policji do zadań specjalnych, gdzie nie liczy się przestrzeganie przepisów, a osiągnięcie celu misji. No i tak jesteśmy władowani w kolejne operacje, w których ci koledzy z pracy to bardziej bezużyteczne tło, aniżeli faktyczni pomocnicy. Nie da się też ukryć, że główna bohaterka pod względem designu jest tu najmocniejszą stroną i nie przypomina typowej policjantki, co był skłonny zauważyć nawet dzieciak w jednej z cutscenek. No właśnie, cutscenki. Te są długie, raz to przerywniki na silniku gry, które potrafią wyglądać obłędnie, ale często gubią przy tym klatki nawet na Xboxie Series X. Innym razem to wstawki anime, które lekko rozwiązują tajemnicę, jak Hannah dostała się do jednostki. Nie będę was oszukiwał, mimo iż Wanted:dead mocno skupia się na fabule, ta znudziła mnie dość szybko. Była zwyczajnie mało dynamiczna względem właściwej rozgrywki. A piąty raz przebitki, w których Hannah bierze prysznic, znudziłyby nawet największego fana pikselowych piękności.
No to nieźle, co? Sugeruję, że to dobra gra, a teraz jadę po niej po całości. Nic jednak nie jest czarno-białe. Wanted:dead mnie zwyczajnie zachwyciło swoją prostotą rozgrywki. To gra, która trochę sugeruje, że twórcy postanowili odkurzyć swój pomysł z ery Xboxa 360 i przekuć go na hit w 2023. Udało się? No, nie dla każdego, ale nie można odmówić całej rozgrywce fanu i tego podobieństwa do wspomnianej Onechanbara. Tutaj mimo odmiennych lokacji, szerokiej gamy przeciwników i rozbudowania walki ostrzału z walką wręcz na przemian, mamy dokładnie ten sam czysty fun. Mamy tu co prawda jakieś statystyki, drzewko rozwoju prowadzące do jeszcze efektywniejszej dekapitacji przeciwników, ale trzon to dokładnie ten sam typ rozgrywki. A skoro już o lokacjach mowa. Całość to ciasne korytarze, ale bardzo zgrabnie poprowadzone. Raz walczymy na budowie z cyberbudowlańcami, nie pytajcie, innym razem w biurowcu, by chwilę potem znaleźć się w pełnym neonów i deszczu placu, czy klubie pełnym świateł i ochrony w czarnych garniturach. Fale wrogów mkną zewsząd, a my tylko modlimy się, by starczyło nam apteczek do samego checkpointu. Nie no, nie może być aż tak trudno. No to śmiem twierdzić, że jest. Sam przechodziłem grę w trybie Neko. To taki odpowiednik trybu Easy, ale zbyt łatwo to nie jest. Różnica jest taka, że dostajemy więcej apteczek, a także sama bohaterka dostaje uszy kota. Nie zmienia to jednak faktu, że w grę gram jakieś 3 tygodnie, a recenzja czekała tylko na to, bym skończył i zobaczył napisy końcowe. Ostatnie chwile z grą to jazda bez trzymanki. Bossowie zaczynają być nieugięci, a ostatni z nich wymaga od nas znalezienia taktyki, by się z nim uporać. Tylko po to, by pozostawić nas z poczuciem satysfakcji, że mimo że to średniak, to bawiliśmy się całkiem dobrze. Pogadajmy jednak nieco o wadach, nim wspomnę o grafice i muzyce. Ktoś pewnie za moment napisze, że widać, że nie grałem w zbyt wiele japońskich gier. No to śmiem odpowiedzieć, że dokładnie tak jest, ale cholernie przeszkadzało mi budowanie atmosfery, rozterek egzystencjalnych i oprawie do czucia się człowiekiem, by dosłownie w tym samym momencie dostać na japę minigry w postaci choćby karaoke z kumplami, śpiewając przy tym niemieckie hity lat 90. Innym problemem jest sam dubbing postaci. Pierwszy raz szukałem w opcjach zmiany języka dialogów na japońskie, co ciekawe, tych totalnie tam nie ma. Musisz się męczyć razem z aktorami, ponieważ dialogi są totalnie źle zagrane. I jak już wspomniany design świata jest czymś, na co miło się patrzy, tak cutscenki najlepiej przyjmować nieme. Praca kamery to z kolei coś, o czym mógłbym wspomnieć, ale szczerze to na taki rozgardiaż radziła sobie całkiem nieźle. Graficznie jest bardzo nierówno. To wygląda trochę tak, jakby Studio Soleil testowało wszystkie efekty w jednym momencie.
Są takie chwile, gdy wiem, dlaczego Wanted Dead nie pojawiło się na Xboxach poprzedniej generacji, bo neony odbijają się wszędzie, katana rozrywa przeciwników w pół w efekcie slow motion, a ostrzały poprawiają tylko efekt całości. Innym razem prześwietlone lokacje zabierają nas w piekło poniżej 30 FPS-ów lub zwyczajnej brzydoty rodem z wspomnianych pierwszych tytułów na Xboxa 360 czy PS3. Ale to i tak nie jest nic, co nie pozwoli ci się zatopić w tej bądź co bądź wymagającej masakrze. Muzyka dopina wszystko, jak tylko się da. Czuć japońskie klimaty w postaci riffów gitar i specyficznej elektroniki. Nie będę ukrywał, że coś poza głównym utworem z trailera omawianej gry zostanie ze mną na dłużej. Gdy piszę te słowa, to jestem kilka godzin po napisach końcowych. Będąc szczerym, to werdykt wydałem już przed końcem gry. Brakuje mi takich tytułów, które nie będą wielkimi hitami na 60 godzin z kilometrami otwartych światów. Chcę więcej doznań na kilka godzin, które będą dawać nam miejsca, które może nie będą doskonałe, ale będą jakieś. Chcę kolejnej takiej królowej średniaków, nawet jeśli ludzie będą krzyczeć w dniu premiery, że to gra maksymalnie na 6. To wiem, że za kilka lat zobaczymy Wanted Dead w wielu topkach gier nazywanych słusznie ukrytym diamentem, który warto sprawdzić. A jeśli ty chcesz sprawdzić kolejne materiały, to nie zapomnij zostawić lajka i suba na kanale, jeśli jeszcze tego nie robisz. Mówi dla was Gramodrana. Cześć!